Dzień dobry. Tu pracownicy P K O Banku Polskiego, oddział pierwszy w Ostrowie Mazowieckiej. Stajemy do gaszynchallenge. Dziękujemy za wezwanie dla Banku Spółdzielczego w Ostrowie Mazowieckiej. Będziemy pompować dla Zosi. Jednocześnie nominujemy dalej nasze koleżanki, naszych kolegów z oddziału pierwszego w Łomży i oddziału pierwszego w Ostrołęce oraz Spółdzielnię Mieszkaniową Nasz Dom. Zaczynamy. Liczymy.
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć.
Dziękuję bardzo.
Dziękujemy.